Na ulicach drugiej Rzeczypospolitej żydowskie sklepy były sercem codziennego życia. Od spożywczego po jubilerski. Każdy znał swojego kupca, każdy miał swoje miejsce. Handel był rozmową, nie transakcją.
sto gramów kawy dla pana. To będzie dziesięć złotych.
Żydowski sklepikarz znał klientów po imieniu, dbał o jakość i słowo.
Proszę, dziękuję bardzo.
To była przedsiębiorczość w
Here is the invoice for the wool.
Thank you.
najczystszej formie, uczciwa i wspólnotowa.
The quality looks excellent.
Wojna i komunizm przerwały tę tradycję. Sklepy upaństwowiono, nazwiska zniknęły z szyldów, a idea rodzinnego biznesu została zdeptana. Dziś, gdy znów walczymy o wolny handel, warto przypomnieć sobie, że przedsiębiorczość nie zna religii ani pochodzenia.
Here's the challah you ordered. Welcome to the bazaar. Feel free to try a sample of the rugelach.
Zna tylko pracę, zaufanie i rzetelność.
Yes, these pastries are baked fresh every morning.
That will be twenty zloty, please. Enjoy your meal.
Niech pamięć o żydowskich sklepach przypomina, że siła gospodarki tkwi w człowieku, który nie boi się pracy. To dziedzictwo wspólne, polskie.
We are proud to continue the tradition of Jewish enterprise here in Kazimierz, blending the past with modern Polish culture.
Thank you all for attending this important meeting today. We value the input of the Jewish community.
Mister Minister.